Jak dokonać wymiany wirtualnych pszczół? Po wejściu na naszą stronę internetową kliknij w ikonę ludzika, aby zalogować się na swoje konto. Wpisz swój adres e-mail oraz hasło i kliknij Zaloguj się. Teraz znów jesteśmy na stronie głównej, ale już zalogowani. Możemy teraz z powrotem kliknąć w ikonę ludzika, aby przejść do naszego panelu klienta. Zjeżdżamy w dół strony, gdzie pojawi się informacja o programie lojalnościowym i ilości pszczół w naszym ulu. Teraz klikamy w napis Przejdź do listy produktów. W kolejnym oknie pojawi się liczba naszych wirtualnych pszczół oraz możemy kliknąć i wybrać produkty dostępne dla nas w ramach skorzystania z programu lojalnościowego. Teraz klikamy w produkty nas interesujące i w kolejnym oknie klikamy Wymień. Wymianę wirtualnych pszczół możemy dokonać tylko przy okazji zakupów, dlatego dodaj do koszyka produkt, który chcesz zakupić. Po wybraniu produktów i ponownego kliknięcia w ikonę koszyka pojawi się jego zawartość i informacja, ile pszczół zostało nam do wykorzystania. Teraz możesz złożyć zamówienie jak zwykle i gotowe.